I witam bardzo serdecznie wszystkich moich stałych, jak i nowych słuchaczy, oglądaczy. Z tej strony Matt Smok i dzisiaj mamy już kolejny, właściwie jubileuszowy można powiedzieć, setny odcinek właściwie naszego takiego, nie powiem podcastu, bo podcast nie zawsze były robione smok talki, natomiast już setny odcinek tutaj na kanale. Jest normalnie mi mega miło, że wytrwaliście z nami tak długo i jesteście cały czas. I dzisiaj zrobimy sobie takie szybkie podsumowanie tego naszego, e, naszych piątkowych właściwie audycji, a niestety czasami zdarza się tak, że audycje niekoniecznie wypalą nam w piątek, więc robimy na przykład w niedzielę. E, zaczniemy sobie, widzę, że już się pojawiacie, świetnie. Zacznijmy sobie może od najważniejszych momentów i tematów dotyczących audycji. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to mam nadzieję, że ten czas, który jest teraz, czyli Świąt Bożego Narodzenia, nie wszyscy obchodzą, a jeżeli obchodzą, to spoko, jeżeli nie obchodzą, też spoko, no bo różne zdania i opinie słyszałem na ten temat w ostatnim czasie. Tak zupełnie poza anteną, nie zamierzam tutaj tego poruszać, bo niektórzy z was słuchają i po prostu może się zrobić chryja, więc każdy ma swoje zdanie na ten temat. Ja uważam osobiście, że nawet jeżeli ktoś nie obchodzi jakichś świąt, a znajdzie się w gronie ludzi, którzy je obchodzą, to nie ma jakiegoś mega znaczenia, czy będzie w tym czasie świętował, czy nie, ale sama obecność w takim klimacie dla mnie niczego nie zmienia. Więc lecimy. O, jest już z nami kto? Nikt inny jak Rafał Lesiewicz. Rafał pisze: dobry wieczór wszystkim, czyli pozdrawiamy Łowicz. Śmiało piszcie komentarze. Oczywiście tam w opisie jest również zapytanie do was. Mianowicie, od kiedy jesteście tutaj z nami na SMOK Talk? To znaczy kanał nazywał się wcześniej Maciek Temat, natomiast teraz nazywa się SMOK Talk. To jest jedna ze zmian, które dokonały się w tym roku. W poprzednim szykuję trochę inne zmiany.
I jaki odcinek lub temat zapadł Wam najbardziej w pamięć tutaj? Niektórzy z Was również brali udział czynny, czyli słuchali, ale jednocześnie mieli tutaj swoje pięć minut, a właściwie nawet kilka godzin. Mogli się wypowiedzieć, przedstawić swoje tematy, co jest mega fajne, co też sobie dzisiaj tutaj omówimy. Dajcie znać również, czy wszystko jest ok, ponieważ transmituję dzisiaj z pożyczonego sprzętu na pożyczonym mikrofonie i nie wiem, czy dobrze słychać, ale mam nadzieję, że tak, bo jeszcze w komentarzach się nic nie pojawiło, że jest nie teges. Ok, sobie wskoczę tutaj tylko w moje notatki. Czyli najważniejsze tematy. Zaobserwowałem tutaj, że wielu z Was interesuje nie tyle co rozmawianie sobie takie luźne, chociaż to też jest ok, ale chcielibyście poznać prawdę, chcielibyście się dowiedzieć na temat tej naszej rzeczywistości, chcielibyście też poruszać tutaj tematy, które nie są poruszane normalnie gdzieś na kanałach, gdzie mówi się tylko o rzeczach, które albo wzbudzają emocje, albo po prostu nawiązują tylko do powierzchownych wydarzeń, które zadziewają się w naszej rzeczywistości, a ona nie do końca, jak zdaliście sobie pewnie sprawę, jest tylko jednowarstwowa, jednopowierzchniowa i tylko to, co słyszymy, to, co widzimy, jest tutaj rzeczywiste. Kogo dzisiaj gościmy również? Dobry wieczór wszystkim. Oki, Anna Morgaś. Witam Cię, Anno, serdecznie. I to, że każdy z nas patrzy na tą rzeczywistość trochę inaczej. Ja nie wiem, jak to wygląda, bo każdy ma mnóstwo przemyśleń. Natomiast za każdym razem, jak się tutaj spotykamy, coś nowego jest wrzucane, jakiś dodatkowy puzzle, dzięki któremu możemy no jeszcze raz rozważyć tą samą rzecz i rzeczywiście często zastanowić się i powiedzieć, o, może się jednak myliłem, może to wygląda zupełnie inaczej. Znaczy wygląda tak samo, jak widzieliśmy, natomiast prawda może być zupełnie inna. Ja osobiście uważam, ale to jest tylko i wyłącznie moje takie przemyślenie, że no, rzeczywistość jest jedna, obiektywna, a my ją postrzegamy inaczej.
Czy istnieją inne linie czasowe, czy istnieją inne wymiary? No, być może, nie wiem, nie doświadczyłem y, żadnych z tych rzeczy, więc mogę tylko teoretyzować. Y, możemy sobie na ten temat porozmawiać. Nie wiem, czy wy mieliście takie doświadczenia. Być może tak. Mieliśmy tu kiedyś Anetę, która y, mówi, że ma właśnie wglądy w tego typu przestrzenie, rzeczywistości, więc serdecznie zapraszam Was do, do tego odcinka. Znajdziecie go właśnie w serii SMOK Talk, rozmowa na temat świadomości. Dobra. Wskoczmy sobie tutaj szybko do tego podsumowania. Sobie zrobiłem notatki, bo tego trochę było, ale postarałem się to spigulizować jak najbardziej, żeby to wszystko było tak jak najmniej rozwlekłe, a jednocześnie wszystko, żeby było spakowane. Czego nauczyły mnie rozmowy i komentarze słuchaczy, oglądaczy? No przede wszystkim tego, że jest tutaj niezliczona ilość osób, które nie, nie tylko komentują, ale również słuchają. Ale te, które komentują, to często mam, odnoszę takie wrażenie, to jest tylko takie moje wrażenie, że są to osoby, które mają coś takiego jak ja, że nie interesuje ich, chcą poznać prawdę, nie interesuje ich to, co na przykład jest modne, czy kwestie wiary, czy jeżeli zabetonują sobie jakiś światopogląd, to będą w niego wierzyć, nieważne co. Nawet jeżeli no, dowody, fakty i inne przesłanki będą mówić inaczej, to jesteście gotowi do tego, żeby przynajmniej otworzyć się na to, że może to wyglądać zupełnie inaczej niż się wam wydawało do tej pory. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że są tutaj osoby, które współuczestniczą w tych naszych transmisjach i są osoby, które chcą się rozwijać. To nie są osoby, które utknęły na pewnego rodzaju poziomie i powiedziały: ok, jest fajnie, jest przyjemnie, jest wygodnie, tylko jesteście głodni, raz, że głodni wiedzy, poznania, ale również swojego rozwoju, jakkolwiek można by to nazwać. Zadajecie bardzo trafne pytania i y, dzięki temu właściwie mam ochotę dalej prowadzić ten y, podcast typu SMOK Talk, jak i również y, Daje mi to taką nadzieję na to, że może być lepiej. To też tutaj przynosicie do, do tego programu, co mnie mega cieszy, że nie jest na zasadzie o już, ola Boga, Polski zaraz nie będzie, bo nie damy rady, tamci nasz z tej strony, tamci z tamtej, wszystko drożeje, antypolski rząd i tutaj et cetera, et cetera. Wszystko wygląda na czarno. Natomiast z wami mam tutaj takie poczucie, że razem wspólnie jakbyśmy usiedli do stołu, to moglibyśmy stworzyć wspaniałe rzeczy i to jest mega. I mam nadzieję, że to będzie taką jedną z głównych domen tego kanału, żeby właśnie, a właściwie tego, no powiedzmy kanału, bo sam podcast SMOK Talk to bardziej nasze tutaj takie rozmowy luźne i nie tylko. Tu kolejny komentarz. Rafał pisze do nas. Od kiedy jesteś ze SMOK Talk? Od początku i jak, jaki odcinek z Przemką Kimszal? Wszystkie. Okej. No Rafał zdecydowanie. Rafał jeszcze był z nami, kiedy transmitowaliśmy na kanale Edka Sławianina. To było wiele lat temu. Właściwie chyba pięć lat temu, jak dobrze pamiętam. I wtedy transmisje wyglądały trochę w inny sposób. Zrobiliśmy kanał otwarty. Do pewnego momentu szło to ok, natomiast później, co mieliśmy nawet wpisane w opisie, żeby osoby nie dołączały do nas, kiedy sobie wychylą na przykład za dużo różnych trunków. No niestety na dłuższą metę to nie zdało egzaminu, więc teraz raczej jeżeli kogoś zapraszamy tutaj do studia na rozmowę, to jest to osoba zweryfikowana, jest to nie ktoś taki przypadkowy. Chociaż w przyszłości zobaczymy, ale na razie, na razie zostawiamy taką formułę, że po prostu ja mówię i dołączają do nas tutaj różni ciekawi ludzie, o czym za chwilę sobie powiemy. Magdalena od głośnika. <laughs> Cześć Magda. Trafiłam przypadkowo, <laughs> hej, ale trafiłaś przypadkowo w audycję, czy trafiłaś przypadkowo w ogóle na kanał? Bo to znaczy nie, no my się poznaliśmy tak, że ty byłaś z polecenia od Anny Luizy, którą serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiam również Szymona, jeżeli nas słuchają. I miałaś tutaj rozmowę. Także jeżeli jesteście pierwszy raz, to wskakujcie i posłuchajcie sobie rozmów z Magdą. Również w tej serii SMOK Talk, jeżeli klikniecie w podcast, playlistę, to znajdziecie tam właśnie rozmowy z Magdą. A może nie przypadkowo, tak.
A w, w audycję live. Nie wiedziałem, że będzie live dzisiaj. No ja też nie wiedziałem. Zwykle trzymamy się tej formuły, że transmisje są w, w piątki o godzinie dwudziestej czasu polskiego. Natomiast no, ze względów sprzętowych, bo mój sprzęt dopiero, mam nadzieję, jutro wróci z serwisu. Właściwie mój nowy sprzęt, który został oddany do serwisu do sprawdzenia, że jutro już go będę miał w swoich rękach, w swoim posiadaniu i będę mógł kontynuować y, transmisję. A że transmituję zupełnie z innego miejsca, mam nadzieję, że uda się zrobić też transmisję w piątek, czyli już planowo o godzinie dwudziestej w piątek najbliższy, to będzie chyba drugi, drugi stycznia. Dobrze mówię? Chyba tak, drugiego stycznia polecimy sobie piątkową audycję. Dobra. Co, co zostaje, a co zmieniamy, a co dokładamy? Więc tak, na pewno zostaje format na żywo i to będą nasze piątki. Chociaż też mi statystyki pokazują, że bardzo duże słuchanie, oglądanie odbywa się w niedzielę. Więc na razie nie będę tego zmieniał, ale piątki zostają przy piątkach, to na pewno. Co zmieniamy? No to powiem wam tak, ponieważ będę miał zdecydowanie więcej czasu na pracę nad kanałem w tym roku, przynajmniej na początku roku, o właśnie to muszę podkreślić, że przynajmniej na początku roku, to długość audycji. Zawsze trzymaliśmy się około godziny, może troszkę ponad godzinę, czasami dwie godziny się strzeliło, ale teraz zrobimy tak, jeżeli będzie ciekawie, mega ciekawie i będzie fajnie, no to nie będziemy robić tutaj limitów. Także to będzie takie, taka, taką zmianą. A co dołożymy? No to przede wszystkim tak. Będzie więcej nowych tematów, więcej ciekawych gości, no i więcej czasu w eterze. To właściwie takie podsumowanie tego wszystkiego, co chciałbym tutaj e, zrobić. I to się będzie pojawiało właśnie na kanale. Dobra, dajcie znać, napiszcie, co tam u was, jak się miewacie i czy po tej przerwie świątecznej też macie jakieś nowe plany na siebie, co byście chcieli zrealizować. Być może, ponieważ jesteście zaangażowani w ten projekt, chcielibyście coś tutaj zapromować, jak najbardziej jestem za. Jeżeli jesteście stałymi słuchaczami i oglądaczami, no to napiszcie do mnie wiadomość prywatną.
Najprościej jest się ze mną skomunikować na adres mailowy, który jest chyba podany w, na tym kanale. Jeżeli nie, powinien być podany. Jeżeli nie, no to wskoczcie sobie tam na samym dole w opisie, w, w opisie audycji macie y, link, zapraszam również tutaj i tam jest link do Linktree, gdzie znajduje się reszta moich projektów, dzięki czemu będziecie mogli sobie znaleźć również e-mail do mnie, WhatsApp do mnie i inne drogi komunikacji. Także śmiało zapraszam. Jeżeli macie fajne rzeczy, chcielibyście coś zapromować, ja uważam, że dobre rzeczy trzeba promować jak najbardziej. Yy, dobra, no to tyle z moich notatek. Właściwie tutaj mógłbym już yy, zakończyć to podsumowanie. Yy, nie chciałem wchodzić też w statystyki, bo popatrzyłem sobie, ile razy co się wyświetlało na, na YouTubie. Natomiast jest też tak, że jeżeli chodzi o statystyki, w jednych miejscach pokazują mi co innego, w, drugi, w drugich co innego, więc chciałbym, żeby to było jak najbardziej prawdziwe. Nie wiem, którym statystykom mam zaufać, ale jeżeli chodzi o SMOK Talk, no to najwięcej zainteresowania właśnie było w tym obszarze, czyli w tym podcaście naszym. Co z Waulandią? No właśnie, jeżeli chcecie wiedzieć, co z Waulandią, od przyszłego roku mam już koncept, jak będę robił, co będę robił. Jeszcze tylko drobne rzeczy techniczne, ale mam już z grubsza to wszystko ułożone. Jeszcze tylko zrzucić na papier poszczególne punkty, bo jak pamiętacie, Waulandia była w czwartki. Była w czwartki i robiliśmy to na żywo. Teraz odcinki nie wiem, czy będą na żywo, raczej nie. Będzie raczej produkcja, gdzie odcinki będą wychodzić właśnie w równy, w równych odstępach, w zależności też od tego, jeżeli mi się to uda, słuchajcie, jeżeli mi się to uda wszystko pospinać tak jak chcę, no to będzie odcinek przynajmniej raz w miesiącu. Jeżeli inaczej, no to jeżeli pójdzie trochę lepiej, no to być może raz w tygodniu, tak jak było. No ale w każdym razie chciałbym to zrobić jeszcze lepiej, żeby Waulandia, no, żeby było wesoło. Oczywiście możecie liczyć na nowe słowa, bo słownik jest pisany na bieżąco, ponieważ często w pracy przychodziły mi do głowy różne słówka waulandzkie, różnego rodzaju koncepcje i ustawienia geometryczno-metafizyczno-przestrzeniowe, jeżeli chodzi o teleportowanie się z różnych rzeczywistości, bo Waulandia to nie tylko kraina smród ziemia, tam gdzie kraina ściekiem i smrodem płynąca, ale również obszary całego wał wszechświata, gdzie możemy się poruszać. A gdzie król Ciunia Smoka i jego świtę oraz kmieciów zawieje i jak będziemy ich resetować, no to jeszcze się okaże. Bo jak wiecie, kmiecie to jest niesamowita, y, żywa bio y, plastelina, którą można modelować, gnieść, ściskać, skopywać zwierzy. Kmiecie się i tak nie poddadzą, one chcą więcej oddatków, kmiecie chcą być rządzone y, twardą ręką i kmiecie naj, najlepiej jakby nic nie musiały myśleć, tylko kmieciować. To jest takie główne zajęcie kmiecia. Także tyle z Waulandią. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie tutaj, bo to jest najlepszy moment właśnie, ta końcówa już, gdzie tutaj sobie możemy porozmawiać. Jeżeli chcielibyście też yy, coś powiedzieć i się przywitać, to ja wam wklejam link do studia, możecie sobie wskoczyć. Już wam wklejam tutaj w ten ciach. Leci. Macie go już w czacie na Twitchu, na YouTubie i na Facebooku też się zaraz powinien pojawić. Jest już na Facebooku. Tak. Dobra, jest na Facebooku. Oczywiście zanim skończymy, to bardzo, bardzo, bardzo chciałbym podziękować wszystkim wspierającym ten kanał. Dzięki Piotras, yy, dzięki Seba i dzięki yy, Punkt Zero. Adam, dzięki wielkie. Jeżeli chcielibyście również wspierać ten projekt, to możecie udostępniać, możecie komentować jak najbardziej, dawać łapy w górę, jak wam się podoba, jak nie, to dawajcie łapy w dół. I jeżeli chcielibyście wesprzeć finansowo ten projekt, a przypominam, że jeżeli wspieracie jeden mój projekt, tak naprawdę wspieracie wszystkie moje projekty, więc link jest w opisie. No oczywiście, jeżeli chcecie posłuchać sobie mojej muzyki, jak najbardziej was serdecznie do tego zapraszam. Link również w opisie. To też w jakiś sposób wpływa na to, oczywiście udostępnianie i jeszcze bardziej mile widziane, to też wpływa na to, że mogę się rozwijać, a jeżeli mogę się rozwijać, to wszystko będzie szło do przodu. Pytanie. Maciek jeszcze wróci do studio? No Maciek odszedł od projektu jakiś czas temu, po prostu miał swoje zajęcia, inne priorytety, więc być może gościnnie kiedyś wróci, jak najbardziej. Jak tylko da znać, że ma jakiś ciekawy temat, to myślę, że się tutaj pojawi.
Zobaczymy. Tak, także tak to działa. Z Maćkiem jesteśmy w kontakcie, czasami podsyłamy sobie różne tam linki, różne ciekawostki, więc być może się pojawi. Kto wie. Dobra. Czy macie jeszcze jakieś pytania, czy mogę wam życzyć już dobrej nocy i oczywiście nowego tygodnia, dzięki czemu, mam nadzieję, moim życzeniom, chociaż nie wiem, czy mam taką moc, chciałbym mieć taką moc, żebym komuś czegoś życzył i to by się działo. O, to by było ciekawe. Chciałbym wam życzyć mega udanego tygodnia przedsylwestrowego, żebyście tak normalnie sobie wychillowali lightowo w Sylwestra. Jeżeli się bawicie, dobrze się bawili. No i weszli w ten nowy rok kalendarzowy z taką parą i z takim mega nastawieniem. Moim zdaniem nastawienie jest bardzo istotne. Jeżeli człowiek ma dobre nastawienie, chęci do pracy, to wszystko można zrobić. I nie ma nierealnych, jak to się mówi, nierealnych planów i celów, są tylko nierealne terminy. Dobra. Sprawdzę jeszcze komentarze, nic się nie pojawia. Więc co? Życzę wam dobrej nocy, jesteśmy w łączności i pewnie do usłyszenia w najbliższy piątek. Trzymajcie się, hej. A, jeszcze. Dzięki za dzisiaj oczywiście. Fajnie było do was pomówić jak zwykle. Trzymajcie się.